Od dawna zabierałem się za nagranie kolejnego materiału związanego z Mafia The Old Country. I chyba faktycznie muszę to zrobić, bo twórcy przygotowali nam naprawdę wyśmienity prezent. 20 listopada do gry trafi olbrzymia aktualizacja, czy też rozszerzenie, albo nawet można to określić jako dodatek, bo liczba zmian i nowości jest naprawdę imponująca jak na tak mały tytuł. Co takiego się zmieni? Na jakie nowości czekam najbardziej? Zostaw łapkę w górę dla zasięgów i czas przyjrzeć się najnowszemu trailerowi. Po pierwsze, twórcy gry po premierze już zapowiadali, że na razie nie interesują się kolejną częścią Mafii, ale będą chcieli rozwijać The Old Country, które rzekomo sprzedało się całkiem nieźle, jak na to, że recenzje tej gry nie były jakieś mega optymistyczne. No i trzeba docenić twórców, bo wywołali prawdziwy efekt wow, gdyż nie było żadnych plotek na temat dodatku do Mafia The Old Country, a tutaj nagle z dnia na dzień wypuścili trailer, który zapowiada sporo nowości. Przede wszystkim tryb swobodnej jazdy, dzięki czemu będziemy mogli swobodnie przemieszczać się po Sycylii i angażować w nowe aktywności poboczne. Oczywiście do tej pory też to mogliśmy robić, ale w ograniczonym zakresie. To, co rzuca się w oczy od początku, to dodany widok z pierwszej osoby, ale tylko podczas jazdy. Wygląda naprawdę fajnie, więc jak lubicie jeździć po światach gry, no to myślę, że to będzie kapitalna sprawa. Będą też wyścigi konne i samochodowe. I to jest spoko, ale mam nadzieję, że te wyścigi będą naprawdę takie angażujące, czy też wymagające. Bo te wyścigi, które mieliśmy w fabule, no to tak naprawdę były wydmuszki i to było coś rozczarowującego dla mnie. Ciekawie prezentują się wyzwania strzeleckie, które mają polegać troszeczkę na tym, że będziemy odpierać kolejne fale przeciwników lub oczyszczać kryjówki. Bardzo mi to przypomina oczyszczanie kryjówek w Red Dead Redemption 1, bo tam był taki motyw. Dodany zostanie tryb fotograficzny i myślę, że to jest akurat coś bardzo fajnego, coś, czego mi brakowało autentycznie przy pierwszym przejściu gry. No i ma być też całkiem rozbudowany, więc myślę, że będziemy mogli skompletować taki naprawdę fajny album. Ale to, co ucieszyło mnie najbardziej, to to, że pojawi się poziom klasyczny, czyli ten najwyższy znany z Mafia Definitive Edition, który nawiązuje do tego legendarnego, kultowego poziomu trudności z pierwszej Mafii. Byłem rozczarowany, że tego poziomu klasycznego nie było już na premierę, ale fajnie, że teraz dodają, bo ogólnie uważam, że Mafia Old Country jest po prostu zbyt łatwa. Ja wiem, ogólnie seria nigdy nie była specjalnie trudna, ale no w Mafia The Old Country to twórcy naprawdę zaniżyli nam poprzeczkę. A więc liczę, że ten poziom klasyczny to będzie autentyczne wyzwanie, dzięki któremu będę miał motywację, aby wracać po raz kolejny do tej gry. A nie żebym się czuł, jakbym oglądał po raz kolejny ten sam film interaktywny. Otrzymamy też nowe bronie, chociaż z tego co widzę, to one raczej różnić się nie będą, będą nowe noże, ale wątpię, że one coś takiego dużego zmienią w grze.
w rozgrywce. Mają być też nowe talizmany, ale akurat to nie jest ten element gry, który mnie za bardzo cieszy. Fajnie, że będą nowe samochody i nietypowe stroje, no to też jest coś takiego, co może sprawić, że będziemy chcieli po raz kolejny przejść daną grę, tym razem ubrani w jakiś taki, nie wiem, futurystyczny czy nowoczesny strój. Tak jak na przykład na trailerze widzimy taki hitmanowy garniak. No i na sam koniec taka, no, spora bomba, bo będziemy mieli nowy wygląd, czy właściwie taki tryb graficzny, wygląd filmowy w stylu dawnych filmów sycylijskich. I tutaj akurat zgadzam się z większością komentarzy pod trailerem, że to akurat jest rewelacyjna nowość i fajny pomysł, że twórcy w ogóle na to się zdecydowali. No bo już sama oprawa graficzna wygląda kapitalnie, a też zwróćcie uwagę, że i dźwięk jest tak nagrany, jakbyśmy oglądali film sprzed kilkudziesięciu lat.
Giuro fedeltà.
Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, ale ja na pewno chętnie przejdę przynajmniej parę rozdziałów na tym trybie. No i to wszystkie nowości. Ogólnie jeszcze przypominam, że to jest dodatek darmowy, więc jak macie grę, no to automatycznie ten dodatek, czy właściwie rozszerzenie się pobierze, bo to jest właściwie aktualizacja. Update. Podsumowując, mam nadzieję, że dzięki tej aktualizacji ta gra będzie wyglądać tak, jak powinna wyglądać w dniu premiery. I to będzie taka gra, na którą czekałem przez te kilka ostatnich miesięcy. Przede wszystkim najważniejsze jest dla mnie to, że jest wprowadzony tryb klasyczny. Mam nadzieję, że on będzie po prostu przełożony z Definitive Edition na Old Country, bo tam nie trzeba wiele zmieniać. Reszta to tak naprawdę dla mnie detale, ale dosyć przyjemne. Na pewno jeżeli szukacie motywacji, aby w zimny, listopadowy albo grudniowy wieczór, no gdzieś sobie wyruszyć w jakiś fajny świat gry, no to Mafia The Old Country po takiej aktualizacji to jest rewelacyjna propozycja. I ewentualnie motywacja, żeby wbić platynę, jeżeli tego jeszcze nie macie. Ogólnie też jestem ciekaw, co będzie w kolejnych miesiącach, no bo tak jak mówiłem, twórcy skupiają się na rozwoju Old Country, więc po cichu liczę na jakieś rozszerzenie fabularne. Albo przynajmniej jakieś dodatkowe misje w stylu tych misji pobocznych, które były w Definitive Edition. Ja wiem, niektóre były dziwne, bo tam były misje pokroju gonimy UFO po mieście, ale to też było całkiem spoko moim zdaniem. Zawsze to jakieś urozmaicenie, dodatek do tej głównej fabuły. Swoją drogą chyba muszę nagrać oddzielny odcinek o tym, jakie dodatki do Mafia The Old Country bym sobie życzył, bo to jest całkiem fajny temat. A jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tym, co działo się w Mafia The Old Country, to zapraszam cię do mojej playlisty na moim kanale i do kilku materiałów o tej grze, które nagrałem w ostatnich miesiącach. Natomiast ty napisz w komentarzu, jaka zmiana w najnowszej aktualizacji podoba ci się najbardziej, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.